Siema, cześć i czołem, kluski z rosołem. Mamy następną awarię renóweczki. Na szczęście nie za dużą. Objawy były takie, że śmierdziało w środku spalinami, no trochę więcej palił. No i co jeszcze? Coś jeszcze. A, błędy wyskakiwały. To błąd turbiny, że niby za duże doładowanie, to błąd, że D P F się wypala niby, ale się nie wypalał. To błąd, yy, sprawdź wydech, jakieś dziwne głupoty. Podłączałem to, sprawdzałem, a przyczyna była prozaiczna. Zaraz wam pokażę. Chwila, chwila. Przyczyna prozaiczna to jest czujnik, czujnik ciśnienia spalin, tak zwany czujnik różnicy ciśnień, który wykrywał zero, bo ta rureczka, która łączy go z wydechem, była, jak widzicie, pęknięta. No i co? Pękła ta rureczka, wykrywało zero ciśnienia, no i niestety, no niestety wywalało tam różne błędy na tym. No i co wam powiem, renóweczki są fajne. Tutaj scenik, no żeby dobrać się do tego czujnika, który jest tutaj. Widzicie, wszystko obkopcone w spalinach. No to widać, że to ewidentnie to, żeby się dobrać do tego, no to trzeba co wyjąć? Tylko jedynie takie tu plastiki są, metalowe podpory, wycieraczki zdemontować. Tutaj macie wszystkie graty. No to co, to jedynie to, tylko nic poważnego, parę śrubek, nic strasznego. No i co? Jutro mi części przyjdą, jutro wam dogram resztę, jak to montuję. A na razie póki co, tu jest wtyczka od tego dzyngla. Hmm. Następna awaria, kurde, renóweczki, no. A tu jest wtyczka od wycieraczek. Widzicie, amorki ostatnio wymieniane, nówki, śruby. Ładnie to wygląda. Bynajmniej Renault D C I dwa zero, nawet jakaś mucha tutaj wpadła i się usmażyła chyba, nie wiem, albo coś się jej wydarzyło. No co, wycieraczki leżą, blachy wszystkie leżą, zobaczcie, o, później będę montował, to wam to pokażę. Tutaj też obkopcone. Także tak. Dzień dobry. No dobra, żeby wam pokazać, jak to powyciągane, to zamknąłem maskę. Że to nie jest taka, że po prostu nic nie wyciągnięte. Patrzcie. Dostęp do silnika jest, jest. Elegancki, elegancki. Niby tu nie ma miejsca, nie ma dostępu, ale jest. To bardzo proste, wystarczy te parę osłonek odkręcić. Parę śrubek, parę Blach. Jest malinowy dostęp, można powiedzieć. Co wam po-, co, co wam więcej tu pokażę? Dzisiaj to chyba nic, bo nie mam części. Muszę jakoś wyjechać. A zaraz wam pokażę bez tego czujnika ciśnienia spalin i on wykryje błąd. Będzie się świecił. Sprawdź wtrysk. Zaraz wam pokażę to. Serwis. No i co dalej? Pokazujesz, skubańco? Sprawdź wtrysk. Widzicie? Jakbym go podpiął pod kompa, to by pokazało, że... To by pokazało co? Dobra, nie pisz, nie pisz. By pokazało, że czujnik ciśnienia spalin uszkodzony, ale muszę nim wyjechać, bo potrzebuję tu dostęp do wózka. Więc dzisiaj wyjadę, a zaraz wjadę. Dobra, piszczał, bo za wąsko tu ma. Widzicie, lusterka złożone. Full elektriko się składają. Ale najlepsze, następne w Renówce. Patrzcie, rozkładam. I dupa. Trochę się rozkładają. I się nie, nie chcą do końca. No bywa, no. Zdarza się. Każdy samochód ma jakieś niuanse. No nie. Nie ma takiego, co się nie psuje. No, objawy takiego uszkodzonego przewodu to jest większe spalanie na przykład. Eee, a ja się przez ten czas łączę z kompem i wam pokażę błąd. Eee, większe spalanie, śmierdzi spalinami w środku. Eee, no odczuwalnie większe spalanie, bo częściej go trzeba było tankować. Teraz się łączy z kompem, to trochę mruga. No i tyle no. Dobra. Podłączone do kompa. Patrzcie, tutaj jest ten wichajsterek. No i co my tu mamy? Eee, Gas pressure sensor. Circuit malfunction. Czyli, że niestety mamy malfunction, nie działa to to ten czujnik, bo jest odłączony. No widzieliście go, tam mam w pudełeczku. Wyświetla się sprawdź wtrysk. No i tyle, czyli to jak się wam wyświetli sprawdź wtrysk, to nie musi być koniecznie, żeby sprawdzić wtrysk, tylko może być zupełnie inna przyczyna, no nie? Ja przez przypadek trafiłem, że ten przewód i całe szczęście, mam nadzieję, że to to, nie będę kasował tych błędów, no bo wiecie, i tak mi zaraz wyskoczy. No i sprawdź wtrysk, jak się wyświetli. Silnik przechodzi w stan awaryjny, ma tam jakąś moc, żeby dojechać do warsztatu, ale niewielką, powiem wam, że się jeździ słabo.
No i tyle, co gasimy go, nie będziemy go mordować z kubańca, bo szkoda, yy, szkoda tego. Tu możemy już rozłączyć. Nie odczytujemy, nie kasujemy, rozłącz. Ciach. Rozłączamy i no na dzisiaj nic więcej wam nie będę bajek opowiadał. Jutro coś dogramy, jak już będę składał to dziadostwo. Tu mamy tego dzyngla do łączenia się z samochodem. Przydatna rzecz. Jak macie jakiś samochód, to warto mieć takie coś. Dobra, nara, do jutra. Jutro wam dogram, jak będę to montował. No i dobra. <clears throat> Siemano, cześć i czołem. Przyszły mi części, to znaczy część jedna, bo jakby to nie była, to nie było dużo części, tylko jedna. No i zobaczcie, taka jedna rureczka unieruchomiła cały samochód. Przyszła mi nowa, to jest do Renault jeden pięć D C I, ale wydaje się, że jest taka sama. O, taka, ona jest i na temperaturę odporna, i na wysokie ciśnienie. Nie wiem, czy to jest czerwona, pomarańczowa, a może zielona, albo niebieska, albo fioletowa. Dobra, koniec jaj. Nie robię sobie żartów. <clears throat> Taka przyszła w każdym razie rureczka. No i co? I trzeba ją będzie założyć tutaj. Teraz jakieś zaciski powinienem mieć. Muszę tu jakoś postawić tą kamerę, żeby się nie zrąbała znowu. Oj, tak jak ta poprzednia. Widzę, że tu może być kłopocik, ale może będzie akurat dobrze. Zaraz was ustawię i, i włączę. No i dobra. Miałem tu takie uchwyty, bo wcześniej na szczęście robiłem pompę paliwa w Aprilii, w skuterku. No i zostały mi takie uchwyty, więc się przydały. A teraz to trzeba tylko jakoś tutaj zamontować. No, widzę, że może być z tym mały kłopocik. No, powiem wam, że to trochę jest niewygodnie, ale powinno się udać. Muszę to tylko nacelować. Zaraz weźmiemy to czymś, ściśniemy.
Chyba że za mała ta opaska trochę, to trzeba będzie pokombinować. Ciężko, kurde, powiedzieć. Czy ja nacelowałem? Chyba nie. No dobra, spróbujmy to zrobić inaczej. Zaraz was włączę. Dobra, najpierw założyłem to na czujnik. Teraz tą opaskę większą, bo tu jest taka jedna większa. Spróbujemy założyć tam dalej, ale najpierw go tu spróbuję wpakować, żeby... No i no, włazisz czy nie włazisz? Żeby, kurde... Zaraz, w którą stronę ta wtyczka siedzi? Tak. Dobra, czyli to powinno być tak. Czyli to powinno być tak. To może go najpierw założymy na tą rurkę, żeby... O, dobra, wlazł. Żeby nie było kłopotu. No, trochę za daleko go tam wpakowałem. Teraz powinno wleźć. Dobra. No co jest? Powiem wam, że jest mały kłopocik, bo jak już ma ten przewód, to ciężko to dziadostwo tutaj, kurde, nacelować. Dobra. Założę i was włączę, bo szkoda waszego czasu. No i dobra, czujnik założony. Nie zapomnijcie tylko <clears throat> wsadzić tutaj mu z powrotem tego zabezpieczenia, które powinno siedzieć, żeby nie wyleciał. Chyba jakoś się go tak wkładało, żeby się po prostu nie wysunął. O, dobra. Będzie git? Nie będzie git.
No dobra, teraz wlazło. Pięte. Trzeba go tu jeszcze z kubańca przykręcić, tak jak był. Na kluczyk tu sam, znaczy na, na śrubkę, bo ja go tu odkręcałem wcześniej. O, dobra. Dobra, trochę przygniemy. No i dobra. Śrubka nacelowana. Chyba. Śrubka nacelowana. Jeszcze ten przewodzik założymy, bo wyciągnąłem go wcześniej, bo mi tu troszkę przeszkadzał. Ale on musi tu siedzieć. Dobra, zapnijmy wtyczkę od tego czujnika. Tak ona idzie powinno, tak, tak. No i co? Pozostaje nam jeszcze go tylko będzie odpalić. No tak, czy nie tak? Chyba tak. Zaraz spojrzę. Kurde, czyżbym go odwrotnie założył? Tak, jak zwykle coś musiałem skopać. Dobra. Trudno, wtyczka będzie w drugą stronę. Już nie będę go odkręcał. Ale chyba to nie powinno być z tym problemu. Sprawdźmy, nie wygięło się. Nie. Jak to wygląda? Dobra, wszystko git. Wtyczka podpięta. O. Dobra. I sprawdźmy, czy zniknął błąd, no bo już to powinno być dobrze. A jeszcze zabrać przewód. Pamiętajcie, żeby sobie wszystkie klucze i, i te zabierać części z samochodu, bo później może być kłopocik. No i dobra, sprawdźmy, czy będzie odpalał i czy zniknął mu błąd z deski. Ten błąd, sprawdź wtrysk.
No i proszę bardzo, brak błędu. Brak błędu, wszystko w normie. Błąd zniknął. No dobra, czyli wszystko git. Teraz mogę go powoli zacząć skręcać. No i co, widzicie, także jak się wyświetla komunikat na desce rozdzielczej, sprawdź wtrysk, to wcale nie musi być wtrysk. Może być zupełnie, zupełnie co innego. Dobra, ja skręcam. Zrobię wam może timelapsa z tego. A, jeszcze kupiłem taki, jeszcze kupiłem taki siuwaks do czyszczenia D P F-u. To zaraz go wlejemy do baku. To na sześćdziesiąt litrów jest, na sześćdziesiąt litrów jest cała taka flaszka, czyli tu załóżmy, że jest prawie pełny bak. No to może wlejmy z pół tego. Piszę, żeby nie przekraczać dawek, więc chyba to w sumie nie ma sensu. Patrzcie, jak się wlewa tutaj. Ojej, oj. Chyba coś mi się nie wyszło. Dobra, wlałem całe. Już teraz to po bombkach. Ale ze mnie zdolniacha, co? Zawsze coś muszę stegować. Dobra, trudno się mówi. Zaraz się to powyciera, żeby nie było tego dziadostwa. No i tyle. Ojejku. Mam nadzieję, że to nie jest żrące do lakieru. I dobra.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
I barely breathe. I barely breathe. And I thought I could trust you. Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
No i dobra, czyli jak widzicie, <clears throat> to takie trochę skręcania, żeby się dobrać do tego czujniczka. No i co? Sprawdźmy, czy się maska zamknie. Wycieraczki już sprawdziłem. No i co? Zamknęła się elegancko. Chyba żadnego klucza nie zostawiłem. Posprzątam tam, przejadę się. Zobaczyć, czy jest wszystko w porządku. No i tyle, nie? Zaraz ogarniemy temat. No i dobra, jedziemy na wycieczkę i powiem wam następna awaria, co zrobiłem przed chwilą. Nie zamknąłem tej klapki w lewo. Kurde. Paliwa i niestety ją zahaczyłem, ale na szczęście wsadziłem z powrotem i działa. Także jedziemy na wycieczkę sprawdzić dziada, czy skubaniec. No bo widzicie, błędy mu zniknęły. Wszystko działa w najlepszym porządku. Otwórzmy lusterka, bo się automatycznie nie chcą skubane odemknąć. Więc trzeba to zrobić manualnie. Dobra. Dobra, zadziałało. No błędu nie ma. Wycieraczki wstawiłem, działają.
Powinno być wszystko dobrze. A no pasa nie zapiera. Widzicie? Renault dba o bezpieczeństwo. Nawet w takich starych gratach pasa się nie zapnie, to piszczy. Dobra, wyłączę lampę albo nie wyłączam. Dobra, no co, tyle. Ja się przejadę, sprawdzę, czy to działa. Yy, wygląda na razie, że jest spoko. O horrendel, pilota zgubiłem jeszcze do tego. Dobra, znajdę go później. No i co? Nara mordeczki, cześć. Może się komuś przydało, może nie. Mam nadzieję, że tak. Że wszystko było spoko. No i co, do następnego. Trzymajcie się, cześć. Dobra, jeszcze, jeszcze sprawdźmy pod maską, jak to tam wygląda. W każdym razie powiem wam, spalinami już nie śmierdzi w ogóle. Całe szczęście. Spalinami nie śmierdzi, silniczek sobie cyka. Dopasuje się zaraz ten wtrysk. Zaprogramuję sobie, bo wtedy jak miał awarię, to mu się trochę pewnie przestawiło. No i tyle co. Ja poszukam pilota od kamery, bo gdzieś tu zgubiłem. No i tyle. Chyba by było na tyle. Ciekawe, gdzie mi go wcięło w ogóle. Pewnie pod machę wyleciał, jak stawiałem kamerę. No ale dobra. Nic, to teraz nie przeskoczę tematu. Nara.